Cześć Wagi, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, nagram dla Was runki na jeszcze maj i na czerwiec tego roku 2024. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać, bo właśnie mam tak mikrofon zawieszony, że nie będzie wiał w niego wiatr, chociaż jest ślicznie i pięknie i w ogóle nie wiadomo jeszcze jak. Ale dobra, zobaczmy sobie, co dla Was, moje kochane, na ten okres. Czytanie dla tych osób, dla których energię udało mi się ściągnąć, to jest jasne, że zapraszam Was na czytania prywatne, jeżeli macie takie ochotę akurat. A jeżeli nie, no to nie, ale raczej tak. I teraz tak, z przełożenia sprawy domu, sprawy nieruchomości, sprawy spadków, generalnie rzecz biorąc przepisów, przepisywań pewnych rzeczy i jakichś niespodzianek też związanych z podejściem rodziny albo w rodzinie, albo dotyczących właśnie spraw rodzinnych. Ktoś może tutaj zaskoczyć Was swoją postawą, generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi na przykład o, no wziął, zszedł, a okazuje się na przykład, że testament jest zapisany generalnie rzecz biorąc na Waszą korzyść, tak? Gdzie byście się nie spodziewały po tej osobie. Tego typu rzeczy są tutaj pokazane, ale jedziemy dalej, zobaczymy sobie, co będzie. No pierwsza i podstawowa rzecz, Tejwas. Tejwas w związkach. Druga rzecz, która jest tutaj pokazana, Mannas w rodzinie. Energie, które sprzyjają jak najbardziej oświadczynom i wszelkim sprawom. Bardzo ważna rzecz. Rajdo ze świata zewnętrznego, może od tego zacznijmy, pokazuje, że będą się działy rzeczy, które są z odległości. To są rzeczy, które można nazwać powrotami, odnawianiem generalnie rzecz biorąc, bądź pewnymi zdarzeniami, które są na przykład niezapowiedzianymi, na przykład wizytami, gośćmi, którzy pojawiają się tak naprawdę ni stąd, ni zowąd, albo dzień wcześniej dają o sobie znać, generalnie rzecz biorąc, odnawiając kontakt. Natomiast teraz tak, bardzo ważna sprawa to jest taka, że o ile w sprawach związków macie fenomenalne karty i one są pokazane jako karty zapowiadające bardzo poważne deklaracje uczuciowe, bardzo poważne sytuacje właśnie decyzji, no właśnie o powzięciu odpowiedzialności nie tylko za siebie, tak? Czyli takie, no już poważnie się robi, poważnie. Już nie można powiedzieć, że jesteśmy tam parą, ale to wszystko na przykład, nie? O tyle w sprawach pomocnych ludzi i podróży mamy Naudis odwróconą i w sprawach umiejętności i wiedzy mamy Durisas. I teraz tak, oprócz tego w sprawach kariery i drogi życiowej jest Iwas, więc sytuacja tutaj się tak troszeczkę Na jednym poziomie bardzo ładnie zapowiada, a na drugim poziomie jakby trzeba szybciutko ratować, co się da. Bo ja mam takie wrażenie po tych energiach, że gdzieś się, Wago, zapętliłaś w swoich własnych projekcjach, w swoich własnych poglądach, w swoich własnych, generalnie rzecz biorąc, takich strachach, lękach, swoim zdaniu i uporze co do pewnych rzeczy, które są już jakby nieaktualne. Z czego to może wynikać? Nie wiem, z wszystkiego tak naprawdę, ale nie będę się nad tym skupiać, bo to nie ma najmniejszego znaczenia. Warto by było natomiast przy tej Thurisaz, przy umiejętności i wiedzy postawić bardziej na inspirację, na taką twórczość, na zaglądnięcie w swoją duszę, w swoje serce i dopiero w intelekt, podejmując jakiekolwiek decyzje odnośnie tak naprawdę spraw personalnych, odnośnie w ogóle spraw ludzkich, tak to nazwijmy, czyli po prostu drugiego człowieka. Dlaczego? Dlatego, że ja mam wrażenie, że jesteś w stanie zabarwić sytuację tak, każdą jedną, która tylko dzięki temu zabarwieniu będzie cię mogła przekonać, że dokładnie tak jest, jak myślałaś. A ja tutaj nie widzę tego typu energii. To jest tak, jak ty byś zebrała pewne doświadczenia, pewne informacje. Nie wiem, może jakaś burza mózgów była, może się kogoś radzisz, na przykład jakiejś przyjaciółki albo przyjaciela. Może jesteś w jakimś środowisku po prostu, które w ten sposób cię zabarwiło, że przyjęłaś nie swoje punkty widzenia. Dwa, jakieś obce koncepcje, kompletnie generalnie rzecz biorąc zabarwiają ci sprawy, które dla ciebie naprawdę są ważne, bo moje karty pokazują, że bez pomocnych ludzi i podróży, czyli tego wszystkiego, co jest rozwojem, tego wszystkiego, co jest wyjściem dalej, pójściem dalej, czy to w pracy, czy na przykład autentycznie po wodzie podróż, albo samolotem, albo przemieszczenie się, albo wyprowadzka, albo cokolwiek innego, że to jest zabarwione generalnie rzecz biorąc jakąś koncepcją zupełnie obcej osoby, kogoś, kto wstrzelił się w twoją energetykę. Po pierwsze, zrób porządek na energii. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Pooczyszczaj się z wszystkiego, co jest obce. Charakteru ci nie zmienimy, no bo jesteś jaka jesteś, umówmy się. Bardzo fajnie, ale to powiedzenie jest takim powiedzeniem, które mówi, nie muszę się rozwijać. Musisz. Musisz. Dla własnego dobra. I dobrze by było, żebyś dla własnego dobra pooczyszczała się energetycznie, zrobiła porządki na energii, żeby to wszystko, co obce, po prostu zdjąć, a żeby została tylko i wyłącznie taka waga. I wtedy dopiero na podstawie tego podejmuj jakiekolwiek decyzje. W pracy się pokazują sprawy, poszukiwanie rozwiązań, bo mnie się to pokazuje w karcie półrocznej, więc generalnie rzecz biorąc może być tak, że już wiesz, że coś się będzie działo, jeżeli chodzi o ten okres, jakieś możliwe zapowiedzi z restrukturyzacji, jakichś zwolnień, jakichś różnych innych rzeczy, które są niepokojące. Natomiast ja nie mam tutaj potrzeby panikowania.
Ja mam tutaj wręcz u Ciebie pokazaną konieczność, że tak powiem, w tej chwili robienia, póki jeszcze jest jakby stabilna sytuacja w miarę, robienia porządków na energii, zrobienia porządków ze sobą, wzięcia pod uwagę wszystkich możliwych doszkoleń, które są pokazane w Thurisaz, postawienia na to, co nawet się nazywa przebranżowieniem, dlatego że przy tej energii jest bardzo łatwo generalnie rzecz biorąc zrobić coś nowego, ale dojść do profesjonalizmu w miarę w krótkim czasie. Także to jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli teraz tak, mam tutaj dwie znajomości. I jedna jest jakaś, to może być znajomość generalnie rzecz biorąc, która do 3 lat nawet się ktoś nie odzywał generalnie, no nie miał czasu, coś się wydarzyło takiego, co załamało tą znajomość i tutaj mi się pokazuje ta osoba, która właśnie odnawia kontakt, chce odnowić kontakt po czasie właśnie dosyć dłuższym. No może to być 3 miesiące, ale to jest ogólne czytanie, więc generalnie rzecz biorąc ja nie będę tutaj wchodzić w szczegóły. Bardziej mi się to kojarzy z 3 latami albo w tym okresie do 3 lat. I warto by było, żebyś właśnie przez pryzmat swoich przekonań, swoich generalnie rzecz biorąc takich zabarwień, czegoś, co utwardziłaś, co w sobie osadziłaś, czego pilnujesz i jesteś uparta, generalnie rzecz biorąc, w tym wago, żeby tak myśleć, żebyś nie podchodziła teraz do tej osoby, bo to już jest zupełnie inny człowiek. Natomiast jest szansa na coś, co nie udało się wcześniej, a w tej chwili można będzie to zrealizować. Natomiast druga znajomość jest pokazana jako znajomość przy jakichś bardzo ciężkich sytuacjach. To mogą być sytuacje pogrzebowe, to mogą być sytuacje na przykład <clears throat> wypadkowe, to mogą być sytuacje, gdzie ktoś skręcił nogę, złamał nogę, coś się wydarzyło po prostu, ale także mogą to być jakieś sytuacje, tak głupio brzmi, kryminalne, nie wiem, ktoś komuś pomógł, ale jest jakaś sprawa na przykład, no nie, gdzie trzeba świadczyć albo gdzie się jest wzywanym i tak dalej. I ta druga znajomość jest pokazana właśnie w takich okolicznościach, i to jest nowa znajomość, tak bym to nazwała, którą warto pociągnąć dalej. Bez projektowania swoich farmazonów na tą znajomość. Bo jeżeli zabarwisz tego człowieka swoimi energiami, jakby wypromieniujesz to, czego się boisz, jakie masz obawy właśnie, jakie masz poglądy na to, kto kim jest, na przykład, że ten, nie wiem, chirurg jest taki, a sędzia jest taki, a na przykład sklepikarz jest taki. Ja mówię już takie głupie przykłady, ale no obrazowe chociaż, nie? To ty jesteś w stanie poprzez te swoje przekonania tak naprawdę na wstępie, już w przedbiegach spieprzyć coś, co może się zapowiedzieć jako bardzo fajna znajomość, która się przekształci później w uczucie. Więc myślę, że warto Warto by było sięgnąć na nowo do pewnych, no przede wszystkim radykalne wybaczanie i to w praktyce, niebiańska przepowiednia, przypomnieć sobie pewne treści, pewne sposoby pracy z energią, żeby móc na czystej karcie, a jeżeli już, to zabarwiając czymś dobrym, ale też nie na siłę, dlatego że jeżeli my na siłę chcemy zabarwiać kogoś swoją energią na przykład, mamy ją dobrą na przykład, na tyle wibrujemy wysoko, że jesteśmy w stanie to przełożyć na drugą osobę, ale nie chcemy zauważać rzeczy, które są negatywne i które są patologiczne na przykład i które są wciąż i wciąż i wciąż, no to jesteśmy idiotami, umówmy się, tak? Czyli nie w ten sposób. Chodzi mi o to, żeby zadbać o swoją energetykę, o swoją wibrację, o wzorcowy stan i przyglądnąć się tym nowym znajomościom, które Cię tutaj czekają właśnie z końcówką maja do końca czerwca. To się oczywiście przekłada jeszcze na lipiec, ale to już nie o tym mówimy. I autentycznie dać szansę sobie na coś, co będzie rokowało na dobry związek, dobrą relację. No. Teraz tak, te z Was, które mają jakiś problem, bo widać, że Mannas oczywiście jest pokazana w rodzinie jako takie sytuacje, gdzie się podejmuje pewne wspólne kroki biznesowe, można coś łączyć na przykład, czyli załóżmy sprzedaż jednego, drugiego mieszkania, żeby zakupić dom, albo połączyć kredyty, żeby otrzymać na przykład połączyć siły, żeby otrzymać jakiś większy kredyt razem i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest pokazane jako bardzo fajne, perfekcyjne, wskazane, bardzo ładne i tak dalej. Natomiast karty pokazują tutaj, żeby się zainteresować dziećmi. I teraz bardzo ważna rzecz, zainteresować się dziećmi, ale w takim wymiarze, żeby zrobić coś po cichu. No właśnie. No właśnie dyskretnie. I to akurat tutaj jest pokazane w tej Petrio, żeby najpierw się zorientować w sytuacji, a dopiero później reagować. Nie wiem, dlaczego to jest tak ważne, ale to jest pokazane tutaj jako konieczne. Nie wiem, załóżmy, przyglądasz się znajomym swojego dziecka, albo przyglądasz się jego wybrance albo wybrankowi, absolutnie nie ingerując, nie dyskutując, nie rozmawiając, nie dając dobrych rad, nic nie robiąc. Ja nie wiem, może dla niektórych z Was, ja nie wiem, może to jest sytuacja, gdzie po prostu jest tak dziwna sytuacja u dziecka, może to jest dorosłe dziecko, kto wie, I ktoś ma jakieś dziwne podejrzenia, syn czy córka nie umie tego zrobić, może ty masz jakiegoś prywatnego detektywa na przykład wynająć na własną <laughs> rękę i zobaczyć, co się tam dzieje. Ja nie sugeruję, że tak należy zrobić. Ja daję przykład tylko w tym momencie, bo to są karty, które informują o tym, one krzyczą o tym właśnie, ani nie sugerują, tylko krzyczą o tym, żeby zorientować się w sprawach dzieci w sposób bardzo dyskretny, bardzo łagodny i dopiero mając stuprocentową pewność przy czymś, bo tutaj chodzi o uzależnienia też, tu chodzi o pewne rzeczy, które są ukrywane i faktycznie jest na to moment, żeby odkryć tą prawdę, natomiast tą prawdę należy odkryć w sposób odpowiedni. Być może, żeby nie spalić na panewce pewnych rzeczy. Ale trzeba to zrobić z głową. Tak to właśnie wygląda. Finansowo ten czas powinien być dobry, natomiast ja nie wiem dlaczego, ale ja mam wskazanie, żebyście uważały na wszelkie, nie wiem, może do lasu gdzieś pojedziecie, albo nie wiem, no nie, no zimno to już tak nie jest, żeby w kominku palić, albo żeby był nie wiem, zatkany, albo coś z tych rzeczy. Musicie zwrócić uwagę na tego typu rzeczy, jak z ogniem po prostu uważać, albo to mogą być bardzo poważne poparzenia na przykład jakimiś środkami, tak, chemicznymi, bądź no jak szczerbaty na przykład na sucharki, no nie, jedzie się do Afryki, pierwsze słońce łapie i zwariowało się, po prostu oszalało i się poparzonym zostało. Natomiast tu jest wskazanie, musicie na to zwrócić uwagę, bo z tym mogą być bardzo poważne problemy. No chyba że ktoś ma elektryka, no to <laughs> nawet nie będę <laughs> wypowiadać się na ten temat, co i jak. Ale nie mam przy tym samochodów ani żadnych tego typu rzeczy. Bardziej chodzi o zdrowie, bardziej chodzi o bezpieczeństwo. No i już, no. No i już, nie ma co przedłużać, bo tutaj już widzę, że na brzegu na łódce się impreza kroi, więc trzeba stąd uciekać. <laughs> Ja to wolę, jak jest woda. Święty spokój. Dobra, zobaczmy. Dobra. W zdrowiu absolutnie zwracamy uwagę na wszystko, co jest związane z hormonami. Wszystko, co jest związane z trzustką, bo tu na jednej linii mi się w ogóle pokazuje i trzustka, i pokazują mi się nadnercza. Ale tak samo głowa, więc generalnie rzecz biorąc, może faktycznie chodzi też o zrobienie porządków jakichś na energii, wiecie, bo to jest wszystko połączone, nie? Te centra nasze energetyczne z gruczołami dokrewnymi i tak dalej, to wszystko jest po prostu no jak ekosystem, dlatego zadbać tutaj, popatrzeć, zrobić badania w pewnym sensie, ale wszystko zaczynamy zawsze od energii, bo nieraz to tak jest, że idziesz się strasznie leczyć, robić badania, różne inne rzeczy, a sprzęt nic nie wykazuje. No nie może wykazywać, bo jeżeli pewne rzeczy są jeszcze na energię, ale już schodzą energią, zaczynają się w pewien sposób materializować, to dopiero wtedy powoli widać na organach coś się dzieje, coś nie funkcjonuje i tak dalej. Tylko zawsze wszystko zaczynamy od energii, dobra? Na to zwróćcie uwagę. No i co? No, fajnie by było, żebyście wykorzystały ten okres, dlatego że dla wielu wag ja widzę tutaj bardzo dużo możliwości faktycznie osiągnięcia takiej satysfakcji, takiego dopięcia pewnych spraw, jeżeli chodzi o sprawy związków, o no właśnie jakieś deklaracje, jakieś takie postanowienie pewnych rzeczy, czyli, ale to już jest ten czas, żeby się zaręczyć, albo żeby pójść do ślubu, albo żeby na dziecko jest już czas i to jest właśnie ten moment, wykorzystajcie go, bo on będzie Wam sprzyjał, że tak powiem, ale wszystko w tej energii łagodności, nie? Bo z lękami, ze strachami, ze straszeniem się samą sobie, to w ogóle to człowiek wychodzi na tym bardzo źle. Mówię, jak ty z Bogiem, to nieważne kto przeciwko tobie. Odnieście się więcej do modlitwy, zacznijcie medytować, wizualizujcie też piękne rzeczy. Też się chrońcie w ten sposób, bo przejmujemy w tej chwili bardzo dużo, ja też to zauważam, że fruwa tego w cholerę jasną, co chwilę jakaś bańka energetyczna zagląda do mnie, czy nawet przechodzę między ludźmi i tak dalej, próbuję się coś czepiać, no bo ludzie emitują to wszystko, no naprawdę, jeszcze, niby ta masa krytyczna się już zebrała, ale jeszcze jest tego za mało, tej świadomości, tej odpowiedzialności, nie? Że trzeba dbać o tą energię i też o jakość swoich myśli, bo to będzie dziwnie. A my nie chcemy, żeby było dziwnie, więc proszę się odnieść do tych najfajniejszych energii, jakie są na tym świecie, czyli tych budujących na podłożu i pochodnych miłości. Pierwsza rzecz. I wagi, bardzo Was proszę, zróbcie porządki z pomocnymi ludźmi i z podróżami, z rozwojem, tak? Czyli czytajcie to rozwój. Dlatego, że karty pokazują, że ta naudis musi stąd zniknąć. Blokowanie pewnych rzeczy nie przynosi żadnych dobrych skutków. Uciekanie od pewnych rzeczy tak samo, generalnie rzecz biorąc, już lepiej rozpuszczać i doprowadzać do stanu wzorcowego i dopiero wtedy wychodzić z tych historii. Ale tutaj mam takie wrażenie, że niektóre z Was mogą być już w takim położeniu, gdzie się czują po prostu samotne. To może trzeba zrobić jakiś krok. Najpierw odnowić siebie w energiach dobrych, a później jeszcze raz wyciągnąć rękę i porozmawiać po prostu, nie?
Do momentu, kiedy żyjemy, wszystko da się zrobić. Naprawdę. <laughs> Buziaki Wam daję, całuję Was bardzo mocno. Trzymajcie się i dbajcie o siebie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.